Hi everybody, so right now we're getting ready to go to Creams. Um, and we'll see you then.
Cześć wszystkim, witajcie. Tak jak Natalka już wspomniała, właśnie wychodzimy do e, naszego miasteczka. E, pojedziemy sobie zjeść jakiś deser, bo Natalka bardzo, bardzo chce pójść właśnie do Creams. Ostatnio byłyśmy w Gooey dwa razy, e, a teraz chcemy po prostu pójść do innego, do Creams, który był tam od wielu lat.
Dwa, tak.
Jest bardzo popularny w ogóle e, między nastolatkami i tak dalej. Tam przeważnie siedzą właśnie takie dzieci w wieku Natalki, tak więc pojedziemy sobie, ja zajdę jeszcze do Primarka i do T K Maxa chyba, bo chcę sobie kupić jakąś taką bluzę fajną, troszkę więcej koloru z Levisa na przykład. Zobaczymy, co tam jest w T K Maxie. Ja zazwyczaj nie mam szczęścia w T K Maxie, mało rzeczy mogę znaleźć jakichś fajnych, tak więc zobaczymy, co tam jest. Jest niedziela, tak więc nie wiem, czy to jest dobra, um, odpowiedni dzień na robienie zakupów, ale po prostu pójdziemy tam i tak, i tak jedziemy. I jak widzicie, mamy dzisiaj pomadki i to jest Natalki, um, jak to się nazywa?
Lipstick. No.
Lip gloss, który ma kolor. Tak więc użyłyśmy dzisiaj we dwie. Natalka ma trochę inny kolor, ja inny, ale bardzo fajnie wygląda. Tak więc dobra, my lecimy i do zobaczenia później. Zobaczcie, jaka zmęczona. Tylko przyjechałyśmy, jest godzina dwunasta, a ona jest zmęczona. Chce spać. Co jeszcze?
Um, blonde
Oglądać filmy jakieś, popcorn.
popcorn.
<laughs> Ale nie, my idziemy na deser. Czy najpierw możemy do Primarka? Czy na deser najpierw? Deser pierwszy. Dobra, to idziemy na deser najpierw.
No Primark till we eat.
<laughs> Okej. Jest tak pięknie, słonecznie dzisiaj, więc pójdziemy na pewno do parku e, po zakupach. Zobaczymy. O, ktoś do mnie dzwoni akurat. Później oddzwonię, przepraszam. E, dobra, my idziemy. Idziemy zjeść. E, idziemy w ogóle do tego Creams, tylko dlatego, że mamy te vouchery, które dostałyśmy z kina chyba. Znalazłam, bo już się wystraszyłam, że go zgubiłam gdzieś ten voucher, bo ja przeważnie od razu wyrzucam te bilety, ale jeden zachowałam, tak więc e, idziemy, znalazłam i będziemy mogły taniej troszkę zjeść nasz deser. Jest sporo ludzi dzisiaj, e, więc zobaczymy, czy będzie jakieś miejsce dla nas i czy będziemy mogły coś nagrać. Co mi podjadasz? Oh, thank you. <laughs> I jeszcze nachosy do tego. Widzicie, jaki deser? Już nie mogłyśmy się powstrzymać. Pyszna.
<laughs>
Wow.
A tak je Natalka. Nachosy z lodami. <laughs>
O matko, zimny.
Dobra?
Mhm.
Jak frytki, nie?
No.
Natalka zawsze je w McDonaldzie frytki z lodem. Nie możemy skończyć tego, ale cały ten gop poszedł. Nachosy prawie też, ale lodów nie możemy skończyć.
And we were sharing.
Tak, tak, wszystko na pół jadłyśmy, no. Pyszności było.
Mm.
Przyjdziemy tu na pewno następnym razem. W ogóle ten wystrój jest super. Tam dalej nie mogę pokazać, bo jest dużo ludzi. Bo tutaj się zamawia. Bardzo fajnie jest.
Trzeba dużo tam.
A tu są takie fotele większe. Już więcej nie będę pokazywać, bo tam ludzie siedzą. Nawet Natalka salsę je. Jesteśmy najedzone i idziemy teraz w kierunku Primarka. Jakoś za bardzo nie ma ludzi. Myślałam, tyle samochodów było zaparkowanych, ale e, jakoś tutaj mało jest.
Mhm.
Chyba trochę właśnie, tak jest e, wiatr.
I zimno jest.
Jest ponad dziesięć stopni, ale jest wiatr. No właśnie widzicie, taki zimny, przeszywający, tak więc idziemy szybko do sklepu i jedziemy do domu. No i mamy już kostiumy kąpielowe, spodenki. Wszyscy już gotowi na lato. Szykują się klapeczki, ręczniki. Jest jeszcze parę rzeczy na promocji. Kupiłam dwie. Znaczy na razie wrzuciłam do koszyka. Natalka szuka sobie coś na głowę. Fajne, no.
Mhm.
Zaraz popatrzymy.
I możesz um, tutaj.
Tak, na różne sposoby. Że jako apaszkę nosić. Różne są.
Wow.
Wróciłyśmy już do domu. Zobaczcie, z jaką ogromną siatką wróciłyśmy. Plus to, co jeszcze tutaj mam na łóżku, więc chyba od tego zaczniemy. A tu zaraz będę wam pokazywać, co my mamy. Czyli tak, kupiłam dwa kosze, takie same. Jeden do mnie do pokoju, jeden do Natalki, szary, żeby pasował mi do pokoju. E, taki po prostu, żeby wrzucić właśnie jakieś e, kartki. Dlatego Natalka kupiła koleżance na urodziny butelkę, te metalowe takie, z Wilko. One kosztowały pięć funtów. A Natalka sobie wzięła tym razem złotą. I to taki gold rose mi się wydaje. E, zaraz sprawdzę dokładnie cenę. E... O, te kosze kosztowały pięć funtów. pięć funtów każdy. No myślałam, że one więcej były. Myślałam, że one były po dziesięć. E, do tego kupiłam jeszcze żarówkę, ale żarówka już jest wkręcona i tak, te butelki były po pięć funtów. Tak więc fajny prezent właśnie na urodziny Natalka idzie w następny weekend, tak więc super. I oczywiście sobie wzięła już trzecią butelkę, ale ona używa cały czas. Po prostu wszystkie dzieci tutaj chodzą z takimi butelkami. No i tak, Primark, oczywiście, już wam pokazuję, czekajcie, was może tutaj przestawię tak bardziej w tą stronę, więc będziecie wszystko widzieć, jak będę wyciągać. I wiecie co, chyba je nawet przymierzę. Kupiłam sobie taką bluzę, taka kawa z mlekiem, bardzo podobny kolor do tego, oczywiście teraz jest trendy. Wzięłam sobie M-kę, E, ona kosztowała siedem funtów. Chciałam L-kę wziąć, bo chciałam taki mieć efekt bardziej e, luźny. Chodziło mi o taką bluzę e, i leginsy, żeby po prostu wyjść do parku, na spacer, e, albo po prostu być w domu. Tak więc ta M-ka zaraz przymierzymy, zobaczymy, czy e, będzie miała ten efekt, który ja chciałam. Jest to taka zwyczajna, basicowa bluza, pełno ich jest teraz, przeróżne kolory. Do tego właśnie chciałam kupić sobie dresy, ale później pomyślałam, że może jednak pójdę za leginsami, ale nie takimi zwykłymi leginsami, tylko leginsami sportowymi. I to jest z tej um, kolekcji Workout i one kosztowały sześć funtów. Wzięłam L-kę, bo chciałam, żeby tak nie były bardzo obcisłe, ale zaraz przymierzymy i zobaczymy. Ona ma tutaj z takim podwyższonym stanem, to był tył, to jest przód. I on, zobaczcie, jest taki materiał sportowy, ale ma takie wżłobienia, jest bardzo fajny. Zobaczymy, jak się będzie nosiło. I tutaj na dole ma takie jakby trochę paseczki, ale jest cały czarny i o to mi właśnie chodziło. Zaraz zobaczymy, jak to się będzie prezentowało. Więc to kosztowało sześć funtów. I zobaczymy, czy ta L-ka będzie dobra. To jest czternaście szesnaście. Kolor świetny, z tym, że to, że wzięłam M-kę, nie sądzę, żeby dała ten look, który chciałam, ponieważ jestem też w tych leginsach i niestety bluza jest dosyć krótka, a ja chciałam po prostu mieć taką dłuższą bluzę, która mi zakryje pupę, jak będę chodziła, ale a propos leginsów, <laughs> zobaczcie, one są tak wysokie tutaj, tak fajnie mi tutaj wszystko opinają. One są mega, naprawdę, nie sądziłam, że Primark robi takie fajne leginsy sportowe. Są po prostu ekstra. I są tak wygodne, tak się fajnie je w, e, wkłada. Nie są takie, wiecie co, te błyszczące, takie ja ich tak nie lubię. A te są po prostu super. One mają tutaj taki jakby e, wzór, mają, tak, mają takie kreseczki e, i tutaj mają przeszycia, po prostu są ekstra. Są tak wygodne i ba- z bardzo wysokim stanem, no spójrzcie, że wszystko mi tutaj opina, zakrywa to, co trzeba. Z tym, że no ta bluza, no niestety jest za krótka. Ja będę musiała ją oddać, pomimo tego, że jest naprawdę fajna. Ale ją chyba oddam i po prostu pójdę do może do innego sklepu, innego Primarka i będzie L-ka i wezmę L-kę. I przymierzę ją w sklepie, żeby później znowu się nie bawić i nie, nie zwracać tego, ale napiszcie mi, czy może tą M-kę zostawić, czy lepiej L-kę. A, tu jest jeszcze kieszeń. Spoko. No i tak właśnie myślałam, Adidasy do tego czarne.
I właśnie wyjść, pobrać sobie w kosza, przejście do parku. E, zobaczymy. Do tego mam bluzkę w bardzo podobnym kolorze, oczywiście do pracy, taka beżowa, do marynarki czarnej. sześć funtów, wzięłam rozmiar czternasty i wiem, już mam taką bluzeczkę czarną, więc to jest perfekcyjny rozmiar, ale zaraz przymierzę. I tutaj ma taki guziczek z tyłu. Tak więc wydaje mi się, że bardzo fajna bluzeczka. Wydaje mi się, że jest naprawdę bardzo fajna. Zobaczcie, włożyłam ją sobie tutaj do spodni, bo ja jak noszę właśnie mój spodnie, czy do pracy, czy spódniczkę, to zawsze mam bluzkę w środek i wydaje mi się, że będzie naprawdę bardzo fajnie wyglądało, bo jest, e, jest bardzo cienka, ale nie jest przezroczysta. Jest super, naprawdę. I tutaj ma takie rozcięcie jeszcze. Ja mam taką samą czarną i po prostu tak cała na czarno chodzić do pracy cały czas to tak chyba średnio. Wydaje mi się, że to będzie bardzo fajnie wyglądało z czarną marynarką, a nawet może zaraz przymierzę i zobaczycie. A tak wygląda z czarną marynarką, zobaczcie. No super to będzie wyglądało. Czarna spódnica jeszcze, ale nawet do jeansów fajnie to wygląda. Świetnie, naprawdę. Bardzo dobrze się czuję. Wiecie co, bo myślałam o tym, żeby wziąć białą, ale nie. Ten kolor jest naprawdę ekstra. Jak wy, jak wy myślicie? Wydaje mi się, że jest super. Kolejna rzecz. Aha, no i właśnie, zobaczymy, co z tego będzie. Aż pewnie nie wierzycie, ale wzięłam coś w kolorze i to w kolorze żółtym. Koszulka z dosyć takimi szerokimi rękawkami, ale tutaj na dole, zobaczcie, nie jest taka zwykła. Ma tutaj takie na bioderka, to się nazywa peplum. Taka falbaneczka i ona idzie naokoło, tylko tu z przodu nie ma. I ona kosztowała, wzięłam M-kę, tak, wzięłam M-kę, tak, M-kę wzięłam. Ona kosztowała sześć funtów. I myślałam nad L-ką, ale jednak wzięłam M-kę, więc zaraz przymierzymy i zobaczymy. Właśnie jak tak przyłożyłam do twarzy, to mi się wydawało, że jest bardzo w moim kolorze. Więc na lato, wiosna, super. No to zaczynamy. To jest pierwsza bluzeczka, żółta. Ona w nazwie jest musztardowa i wygląda tak, że tutaj ma prostą taką zwykłą koszulkę, a tu po bokach i z tyłu ma falbaneczkę. I napiszcie mi, czy ona jest... E, czy jest dobra, czy mnie tutaj właśnie nie poszerza. Nie było niestety innych kolorów, była tylko ta żółta, ale wydaje mi się, że ona mi naprawdę pasuje. Dajcie mi znać. Natalka wzięła dosyć sporo rzeczy dla siebie. Aha, jeszcze jedna rzecz, zapomniałam. Wzięłam sukienkę czarną i e, pewnie będziecie się śmiać, bo mam pełno sukienek czarnych. E, bardzo dobrze zdaję sobie z tego sprawę, ale ja je noszę. Ale ta sukienka, pomimo tego, że jest czarna, a ja uwielbiam kolor czarny, ma tak fajny materiał. I zaraz zobaczę, z czego ona jest zrobiona. Jest taka miluśka. Pewnie poliester. Czekajcie.
Co to jest? Yy, dziewięćdziesiąt procent poliester, dziesięć procent elastyna, ale jest tak milutka, tylko muszę ją przymierzyć i zobaczyć, czy ona nie będzie za obcisła i po prostu nie będzie mi pokazywała wszystkich niedoskonałości. I ma tutaj taki sznureczek właśnie pod biustem, żeby zebrać. Była także w kolorze takim karmelowym, ale nie byłam pewna, czy, czy taki kolor będzie mi pasował jako całość. Wiecie, ja wolę siebie w czarnym, ale zaraz przymierzę i zobaczycie. Tutaj też ma taki rozporek i wydaje mi się, że jest jak na moją wysokość na pół łydki. Wow, ten materiał jest po prostu nieziemski. Ja już tutaj muszę właśnie to związać. I właśnie nie jestem pewna, czy, czy dlatego, że mam o to tu związane, po prostu nie będzie widać mojego brzucha za bardzo, więc zaraz będę musiała się obejrzeć w lustrze i zdecydować, ale materiał jest po prostu super. Jest tak mięciutki i uwielbiam tą długość. No zobaczcie. To jest tak jakby... O, i rozcięcie jakie. Dosyć duże, ale nie wiem, czy właśnie tu boczki i brzuch nie będzie za bardzo uwidocznione. Tak wygląda z tyłu. Mm, nie wiem. No, tej sukienki to jeszcze muszę pomyśleć. Dajcie mi znać. Tylko że ten materiał no jest taki fajny, taki przyjemny i nie wiem. Ale chyba nie będę się komfortowo czuła, jeżeli naprawdę mi ten brzuch tam widać. No i tutaj Natalka sobie zaszalała. Kupiła sobie dwie opaski. One były po dwa funty, jedna różowa, jedna czarna. Natalka teraz chodzi do szkoły właśnie w takich opaskach. One są bardzo modne. Do tego wzięła jeszcze sobie scrunchies. Te ma w kropeczki, a tutaj ma e, zwykłe. Bardzo fajne są. One też były po dwa funty. Bardzo fajne, podobają mi się. Więc to Natalka. Ja również kupiłam sobie trzy pomadki z Primarka. Nigdy ich nie miałam, ale widziałam, że Ewa z profilu yy, Ewa, ona chyba miała wcześniej kanał, który nazywał się Kosmetyczny Koktajl i ona uwielbia je. I to są te pomadki matowe. I zaraz Wam zrobię swatch, jak one wyglądają. Wzięłam dwa kolorki, a trzeci wzięłam taki. I zaraz Wam wszystko pokażę, jak one wyglądają. Może od razu otworzę ten. Ten kosztował tylko dziewięćdziesiąt p. Gdzie go tutaj się otwiera? I zobaczymy, jak on wygląda. Ja sobie sprawdzałam tam w sklepie, bo były otwarte i bardzo mi się podobały. Czekajcie, muszę jakoś się uporać z tym, jak to otworzyć. Ok, już jest wszystko otwarte. I zaczniemy od tej pomadki matowej. Zaraz już Wam powiem, jaki to jest kolor. Kolor po prostu nazywa się Naked.
Mam nadzieję, że widzicie, że mi się wyostrzy. Tak, to jest ten kolorek. I już Wam pokażę, jak to wygląda. Wow, spójrzcie na to. Widzicie ten kolor? Tu jeszcze mam świeczkę, przepraszam. Wow, spójrzcie na to, o ten. Ja tu robiłam wcześniej swatche i zobaczcie, umyłam rękę i dalej to mam. O Jezu, jakie to jest fajne. Mam nadzieję, że mi się wyostrzy. To jest ta pierwsza. No super pomadka. Kolejna. To jest ciemniejsza. Wyostrzy mi się. Czy nie wyostrzy się? Jest. I to jest nazwa Thrill Seeker. Zobaczcie. Może w ten sposób? Nie wiem, czy mi się wyostrzy. Ale to jest Thrill Seeker, tak się nazywa. Tam są dosłownie chyba dwa albo trzy kolory. Wow! Wow! Spójrzcie na to, to jest ta... <gasps> Ekstra to jest. No przepiękna. <gasps> Którą ja jutro nałożę na usta. Jeszcze te opakowania są tak fajne. I kolejna, ta najciemniejsza. I to jest Skin on Skin. I już Wam pokazuję. Wow! Spójrzcie na to. Widzicie? To jest ten kolorek. Mam nadzieję, że się wyostrzy. Spójrzcie na te trzy kolorki. No przepiękne są. A jak ładnie pachnie wanilią. No super, zobaczymy na, jak będzie trwała. Dam Wam znać pewnie na Instagramie. Ale no super, pomadki ekstra te nudziakowe. Po prostu super. I tak w ogóle osoba, która wygrała rozdanie poprzednie, wróć do, do poprzedniego filmu, czy nawet dwa filmy wcześniej, i zobacz, czy to na, na przykład nie ty wygrałaś, bo jedna z tych pomadek właśnie tam będzie. Oczywiście nie ta, tylko inna, nowa, zapakowana. Jestem bardzo zadowolona z tych pomadek. Kolejne rzeczy, co my jeszcze kupiłyśmy? Skarpetki. Kupiłam sobie takie tu stópki i one są do ćwiczeń, ale po prostu takie zwykłe stópki, one są bardzo fajne, bardzo wygodne i one są takie jakby kropeczki. I to kosztowało trzy i pół funta. Kolejna rzecz, już chyba ostatnie rzeczy, tak, trzy ostatnie rzeczy. Oj, kupiłam e, takie poszewki na poduszki do, e, do salonu po dwa i pół funta, żeby już zmienić z tych świątecznych. I do Natalki do pokoju jedna różowa. Są przepiękne, one są welurowe. Znaczy tak przynajmniej się um, wydaje. Co tutaj jest? Poliester oczywiście, ale jest, zobaczcie, wygląda jak welur. Bardzo fajny jest, super, dwa i pół funta. Będę już się z Wami żegnała i do zobaczenia w następnym vlogu. Pa!